My tu pracować chcemy, a nie mieć przerwy.
To pan będzie mówił, co działo się w mediach? To ja panu powiem, za to, co powiedziałem, co dzieje się w medium publicznym, czyli w radiu, zostałem.
Drodzy Państwo, dzień dobry. Wznawiam obrady. Drodzy Państwo, stwierdzam, że Sejm przez aklamację podjął uchwałę w sprawie uczczenia setnej rocznicy urodzin marszałka Sejmu pierwszej kadencji Wiesława Chrzanowskiego. Pan poseł Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę. Jakieś okrzyki, westchnienie o religijnym podtekście słyszę.
Nie, panie marszałku, bo jest dwóch Kaletów w Sejmie.
A, okej, dobrze. To już teraz będę pamiętał, ale moje myśli biegną nieodmiennie w stronę pana Piotra Kalety, mam nadzieję. Rozumiem, uczucie nieodwzajemnione boli, jak powiedział mi kiedyś wasz przedstawiciel poseł Marek Suski.
Dzisiaj chcecie procedować kolejny z takich bezprawnych dokumentów, uchwałę, która ma naruszać niezawisłość sędziowską, niszczyć powołania sędziowskie. Macie to czynić w obecności pani Jourowej. Czasy, w których polskiemu parlamentowi dyktowano prawo czy inne dokumenty pod butem obcych ambasadorów, są bardzo źle wspominane przez polską historię. Dlatego, panie marszałku, wnoszę o przerwę i skreślenie tego punktu z porządku obrad, by tej smutnej historii Polski nie powtarzano dzisiaj.
Po dynamicznym, niezwykle emocjonującym posiedzeniu Konwentu Seniorów stwierdzam decyzję swoją o utrzymaniu punktu w porządku, jednolita. Decyzję swoją w sprawie utrzymania punktu w porządku dziennym podtrzymuję. A, jeszcze wniosek o przerwę? Mimo to? Zrobiliśmy przerwę i był Konwent Seniorów. Nie. Była przerwa, był Konwent Seniorów. My tu pracować chcemy, a nie mieć przerwy.
W procedowanym teraz wniosku znajduje się wbrew naszej opinii, naszej rekomendacji i naszej woli wniosek o skreślenie posła z Brauna z listy członków dwóch komisji sejmowych. Cieszcie się państwo. A szanowna koalicjo połączona dostępem do nowej władzy, to co robicie, karne wykluczanie z komisji sejmowych, uniemożliwianie wykonywania mandatu poselskiego, to są na nowo pisowskie standardy w rządzeniu Sejmem.
Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie zmian w składach osobowych komisji sejmowych. Sprawozdanie Komisji do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych oraz Komisji Finansów Publicznych o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o funkcjonowaniu górnictwa węgla kamiennego.
Odbyło się posiedzenie obu połączonych komisji i tam rozpatrywaliśmy sprawę dotyczącą przedłużenia terminu zawieszenia spłaty przez Polską Grupę Górniczą SA. zobowiązań z tytułu niezapłaconych składek ZUS oraz pożyczki PFR. To jest kwota około 2 miliardów, miliard 800 milionów złotych. Jesteśmy w procesie transformacji.
Jesteśmy w procesie transformacji energetycznej, która powinna przebiegać w sposób sprawiedliwy i powinna przebiegać w sposób odpowiedzialny. Ministerstwo Aktywów Państwowych przychyliło rozstrzygnięć na rzecz akceptacji wniosku.
Ta ustawa trafiała tutaj pod obrady Sejmu w ciągu dalszym w tym kształcie, w jakim ją złożyliśmy. Będziemy oczywiście popierać tę ustawę, ponieważ, tak jak to pan przewodniczący na komisji powiedział, dziś nie ma innej drogi, nie ma innego wyjścia.
Dzisiaj mamy 20 grudnia 2023 roku. Czyli od tego czasu minęło kilka dobrych lat. I państwo nie potrafiliście notyfikować tak ważnej ustawy i tak ważnego wsparcia dla górnictwa, które wielokrotnie podkreślacie.
Tylko pytanie brzmi, w sumie za bardzo nie wiem, komu to pytanie zadawać, bo tutaj niestety tych przedstawicieli nie ma teraz na sali, zapewne są teraz, walczą z powietrzem na Woronicza 17, wybrali inne zajęcia niż temat tutaj górnictwa w Polsce. Dlaczego te poprawki zostały złożone dopiero na koniec listopada? Tauron Wydobycie potwierdził, że do 2021 roku był na minusie, natomiast od czasu wybuchu wojny na Ukrainie ma przychód dodatni. Ale dzisiaj, aby ratować to polskie górnictwo, musimy tą ustawę podjąć.
Są to zmiany niezbędne, konieczne i klub Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzeciej Drogi będzie popierał ten projekt.
Jesteśmy w miejscu, w którym króluje fuszerka, w którym na ostatnią chwilę procedujemy jakieś prowizoryczne rozwiązania. Dlatego Lewica oczywiście poprze tą ustawę, ale w nadziei, że po raz ostatni musimy naprawdę tolerować fuszerkę.
Cóż znaczy dekarbonizacja? Jednym zdaniem jest to narodowa zdrada. Wpływ człowieka na zmiany klimatyczne jest oczywiście idiotyzmem kompletnym. Najcieplej w historii Ziemi było w okresie kredy. Byli wtedy ludzie? Ludzi wtedy nie było. No chyba że pani premier Kopacz. Pani premier Kopacz też rzucała, opisywała, jak się rzuca kamieniami w dinozaury.
Teraz rządzi rząd lubiany w Brukseli, rząd premiera Donalda Tuska i mam nadzieję, że zrobi wszystko, aby wypełnić porozumienie rządu z górnikami i pozostanie graniczna data 2049 roku zamknięcia kopalń. Koło Kukiz 15 poprze tę ustawę.
To, co w tej chwili obserwujemy w telewizji polskiej, to jest dokładanie jednych nielegalnych działań na kolejne, na inne nielegalne działania. Dołączenia do porządku obrad informacji ministra kultury o podstawach prawnych zajęcia TVP. Dlatego, że według tego, co sami uchwaliliście państwo wczoraj, to, co dzisiaj się odbyło, czyli powołanie przez ministra kultury nowych władz TVP, odbywa się po prostu nielegalnie.
Szanowny panie marszałku. Co pan tu robi?
Bo moim zdaniem pana miejsce i zdaniem wszystkich posłów, którzy bronią poturbowanej pani poseł Joanny Borowiak, jest na ulicy Woronicza, gdzie została naruszona nietykalność cielesna kobiety.
Siedzę.
Pani poseł, i tak właśnie traktujecie prawa kobiet. Klaszczecie, kiedy wasza koleżanka, pani poseł, została poturbowana.
Panie pośle Kowalski, przyjmuję wiadomość o naruszeniu nietykalności cielesnej pani poseł z największym przejęciem. Za chwilę sprawdzę, co się wydarzyło. Zapytam o to służby. Jeżeli takie zdarzenie miało miejsce, to trzeba sobie powiedzieć jasno, że nigdy miejsca mieć nie powinno. I co do tego nikt z nas na tej sali nie powinien mieć żadnych wątpliwości. Proszę więc mi pozwolić, że zasięgnę informacji w tej sprawie i zapewniam pana, że zrobię to dużo skuteczniej z tego miejsca, niż dołączając się do protestu posłów, którzy powinni się w tej chwili znajdować na sali sejmowej i brać udział w pracach Izby.
To jest niedorzeczne, żeby powoływać się tutaj na prawa kobiet i na ich nietykalność, będąc z obozu politycznego, który kobiety pałował, który kobiety pozbawił praw. To właśnie upada teraz reżim spin dyktatury Kaczyńskiego i to, co robicie tam na miejscu, tylko utwierdza nas w przekonaniu, że postępujecie nielegalnie.
Informuję państwa i proszę też o poinformowanie w swoich klubach. Za około 15 minut, za około 15 minut będziemy głosować nad tym projektem ustawy.
Jak pan widzi, tej strony polskiego Sejmu nie ma w tej chwili, ponieważ posłowie, koleżanki i koledzy wykonują w tej chwili obowiązki zgodnie z ustawą o interwencji poselskiej.
Ale to już pan mówił. Ale to już pan zwrócił na to uwagę.
Przypominam, panie marszałku, bo być może jeszcze pan regulaminu nie zna. Zgodnie z regulaminem Sejmu marszałek Sejmu jest zobowiązany udzielić wszelkiej pomocy posłom wykonującym swoje obowiązki.
Posła obowiązuje obecność i czynny udział w posiedzeniach Sejmu oraz organów Sejmu, do których został wybrany. Jakby chciał pan jeszcze kiedyś uczyć mnie regulaminu, panie pośle, to zapraszam również na zwrotne korepetycje.
Na podstawie sprawdzenia kworum możemy wykazać nieobecność posłów, bo widzę tutaj bardzo poważne luki w szeregach Prawa i Sprawiedliwości. Zdaje się, że posłowie zajmują się blokowaniem budynków publicznych zamiast pracą w Sejmie. Sprawdzenie kworum pozwoli na wyciągnięcie konsekwencji z nieobecności w miejscu pracy. Byłem obecny przy wydawaniu wyroku w sprawie pana Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Zapadł prawomocny wyrok skazujący na kary 2 lat pozbawienia wolności obydwu posłów. Pan marszałek powinien tę kwestię ustalić z sądem i wydać postanowienie o wygaszeniu mandatu.
Panie pośle Suski, słucham.
Trwa w tej chwili zamach stanu i pan po prostu kontynuuje.
Panie pośle, głosowaliśmy już wniosek o przerwę.
Pan, panie marszałku, składał przysięgę, że będzie pan chronił, tak, że będzie pan chronił porządku prawnego w Polsce.
Pan też składał przysięgę. Tak.
Dzisiaj on jest łamany. Są napady na media publiczne i pan jest obowiązany przerwać posiedzenie Sejmu.
Nie, panie pośle.
Posłanka została poturbowana.
Wyjaśniłem, jakie kroki podjąłem w sprawie posłanki Borowiak.
Panie marszałku, pan dzisiaj zachowuje się jak marszałek Sejmu w PRL-u,
Może pan mnie obrażać dowolnymi słowami, panie pośle Suski, nie rusza mnie to.
kiedy został uchwalony przez Jaruzelskiego stan wojenny.
Panie, do Jaruzelskiego już mnie pan porównał, czekam, jak mnie pan znów porówna do Hitlera.
Dzisiaj mamy nowego Jaruzelskiego. Nie wiem, czy on tu jest.
Mógłby pan?
Mamy nowego Jaruzelskiego, Donalda Tuska.
Dziękuję bardzo. Proszę mi mówić, panie generale albo panie Wojciechu.
Niech pan nie dyktuje, niech pan przestrzega konstytucji, niech pan przestrzega przysięgi.
Proszę zająć miejsce. Proszę zająć miejsce. Proszę opuścić mównicę.
Pan dzisiaj łamie konstytucję.
Panie pośle Suski, proszę zająć miejsce na sali.
Dzisiaj jest łamane prawo w Polsce. Pan jest obowiązany przestrzegać prawa. Składał pan na konstytucję przyrzeczenie.
Słyszałem to, mówi pan to już czwarty raz.
Może pan i 10 razy składać informację, pan łamie konstytucję.
Dziękuję panu bardzo. Bardzo chętnie wysłucham pana i raz dziesiąty.
Pan po prostu jest dyktatorem, tak jak i ta sala.
Przyjąłem pana oświadczenie do wiadomości. Jestem dyktatorem, jestem Jaruzelskim i te wszystkie inne rzeczy, które już słyszałem od pana posła Suskiego, zmieszczą się w moim sercu. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o funkcjonowaniu górnictwa węgla kamiennego. Jest to pierwsze czytanie poselskiego projektu uchwały w sprawie usunięcia skutków kryzysu konstytucyjnego.
Wczoraj byliśmy świadkami podjęcia jednej bezprawnej uchwały, która stała się w uzasadnieniu ministra Sienkiewicza podstawą do bezprawnego ataku, bezprawnego zamachu na wolność słowa w Polsce, na media publiczne siłowo, w sposób, który nie jest adekwatny dla państwa demokratycznego. Dzisiaj próbuje się przejąć media publiczne. Wynajęci jacyś osiłkowie atakują posłów, a dzisiaj obradujemy nad kolejną uchwałą, która ma stać się wstępem do kolejnego zamachu na polską demokrację, na polski ustrój, na polską suwerenność. O niekonstytucyjności jakichkolwiek przepisów w Polsce decyduje Trybunał Konstytucyjny, a wy twierdzicie, że jakieś międzynarodowe trybunały mogą to robić. Nie możemy się zgodzić na jej przyjęcie, dlatego wnoszę w imieniu klubu Prawa i Sprawiedliwości o odrzucenie jej w pierwszym czytaniu.
Dotychczasowe orzecznictwo europejskich sądów, polskich sądów najwyższego szczebla oraz opinie prawne zostają zebrane i mocą uchwały właśnie stają się głosem suwerena.
Słyszę też opowieści o tym, że wszystko, co chciał minister sprawiedliwości, musiało być w Krajowej Radzie Sądownictwa załatwione.
W procedurze wyłaniania członków Krajowej Rady Sądownictwa należy ustalić jasne i precyzyjne reguły, które zapobiegną nadużyciom oraz maksymalnie ograniczą wpływanie na ten proces przez organy władzy wykonawczej, jak i ustawodawczej. Klub Parlamentarny Polskie Stronnictwo Trzecia Droga będzie głosować za przyjęciem tej ważnej uchwały, bo jest ona konieczna w procesie przywracania standardów demokratycznego państwa prawa w Polsce.
Trybunał Konstytucyjny został opanowany przez funkcjonariuszy PiS. Klub Koalicyjny Lewicy poprze uchwałę w sprawie usunięcia skutków kryzysu konstytucyjnego w kontekście pozycji ustrojowej oraz funkcji Krajowej Rady Sądownictwa w demokratycznym państwie prawnym.
Kiedy wczoraj komentowałem z tej mównicy uchwałę dotyczącą TVP, to trochę ze zdziwieniem, trochę ze śmiechem, że uchwałą chcecie coś zmieniać w tym państwie, kiedy uchwała nie jest w Polsce źródłem prawa, uchwała Sejmu, to dzisiaj do tej kolejnej uchwały z serii platformerskich uchwał podchodzę już z dużo większą powagą i przerażeniem, bo jeżeli wy tak chcecie tworzyć prawo i na takiej podstawie podejmować kluczowe, strategiczne decyzje, to czeka nas kompletny chaos. Nikt nie mówi, że to, co zrobił PiS, to było dobre, albo legalne, albo zgodne z konstytucją. Czy oni łamaliście, tak? Czy łamaliście przepisy konstytucji, gmerając w ustroju sądownictwa? Oczywiście, że tak. Czy zniszczyliście polskie sądownictwo, które i tak nie było w zbyt dobrym stanie w 2015 roku? Oczywiście, że tak. Czy postępowania trwają dłużej? Czy wyroki są rzadsze i pewnie mniej sprawiedliwe niż wcześniej? Oczywiście, że tak. Ale żeby to naprawić, to potrzebna jest niezwykle rozległa, niezwykle przemyślana, niezwykle precyzyjna operacja chirurgiczna, a wy w tej uchwale łapiecie młotek i ruszacie robić porządek.
Wczoraj miałem wystąpienie dotyczące wykluczenia Kukiz 15 z zadawania pytań. I od marszałka Hołowni otrzymałem odpowiedź, że zostanie to jakby usystematyzowane, że będziemy mieli zawsze to pytanie. A dziś znowu nie mamy. Mówimy o sędziach pokoju nie bez kozery, dlatego że to uwolniłoby prawie 70% spraw prowadzonych przed sądami polskimi, a i z pewnością sędziowie by odetchnęli w związku z tym, bo muszą zajmować się wszystkim i tak naprawdę niczym. Sprawy za 100 zł i sprawy za 2 miliony to są te same sprawy i tyle samo lat prowadzone.
Dzisiaj jest dzień hańby tej większości, ponieważ metodami Jaruzelskiego dokonujecie zamachu na media publiczne, a ta uchwała, którą można bardzo ładnie nazwać, że przywraca jakiś ład, zamierzacie łamać prawo jeszcze dalej i głębiej. Jaruzelski, myślę, że jest dumny z tego, co robicie, bo mamy nowego Jaruzelskiego, Donalda Tuska, a wy jesteście nową Radą Ocalenia Narodowego z czasów PRL-u. To hańba wasza. Mam nadzieję, że Polska obroni demokrację, a obywatele nie dadzą się zapędzić do państwa totalitarnego.
Przez 8 lat myśleliście, że media są rządzących. Zapomniał pan, media są dla rządzonych. Jeśli pan chce dyskutować ze mną na temat mediów publicznych, to bardzo proszę, zapraszam.
Na wydeptaną ziemię i sobie wtedy porozmawiamy. To pan będzie mówił, co działo się w mediach, to ja panu powiem, za to, co powiedziałem, co dzieje się w medium publicznym, czyli w radiu, zostałem wykluczony. Wykluczony między innymi z Igrzysk Olimpijskich, także i z Mistrzostw Europy, z ekipy. Bo powiedziała mi wasza prezes, że obraziłem cały naród polski, mówiąc, co złego dzieje się w mediach publicznych, właśnie upolitycznionych przez was. Chce pan rozmawiać ze mną? 4 lata trwał proces i 2 procesy z Polskim Radiem wygrałem i z panią prezes. Z nadania politycznego, z typowym politykiem. I pan mówi o mediach?
Dokonaliście i dokonujecie pacyfikacji mediów publicznych przy pomocy TVN-u. Właśnie pan Płuska z TVN-u przygotowuje wiadomości dla TVP publicznego. TVN-em wjeżdżacie do Telewizji Polskiej.
W sprawie pani poseł Borowiak na razie wpłynęła do mnie informacja ustna z policji, czekam na raport pisemny. Zadzwoniłem do pani poseł Borowiak, rozmawiałem z nią, dowiedziałem się, w jakim stanie się znajduje, jak w jej oczach wyglądała ta sytuacja. Stan pani poseł Borowiak jest na tyle stabilny, że na szczęście może funkcjonować, choć rzeczywiście ręka została uszkodzona na dłuższy czas, jest poturbowana. Zgoda, ale proszę państwa, ale z informacji, które posiadam, wynika, że nie dopuścił się tego czynu nikt z siedzących na tej sali, a więc te okrzyki nie są specjalnie na miejscu. Natomiast chcę zwrócić, jeżeli to państwa interesuje, to chciałbym też wyciągnąć wnioski z tej sytuacji albo poinformować państwa o wnioskach. Pierwszy jest taki, że zaoferowałem pani poseł Borowiak. Rozumiem, ale pan pozwoli, że oprę się w tej sprawie na raporcie policji, natomiast ale dajcie mi skończyć. Czy państwa interesuje to, co mam do powiedzenia w sprawie pani poseł Borowiak, czy nie? Jeżeli państwa nie interesuje, to przechodzimy do kolejnego wniosku formalnego. Interesuje? Również cenię tego znanego polskiego pisarza, natomiast chciałbym państwu powiedzieć, że ze swojej strony pan pozwoli, panie pośle Gliński, że to ja będę decydował, o czym będę w tej chwili mówił, a chcę państwu powiedzieć, że ze strony marszałka Sejmu zaoferowałem pani poseł wszelką pomoc, jaka będzie niezbędna w jej sytuacji. Po drugie, uważam i dałem temu wyraz bardzo jasno, że nikt nigdy nie powinien naruszać nietykalności fizycznej posła Rzeczpospolitej, niezależnie od tego, na której stronie sali zasiada. Nie zostawimy tego w ten sposób, będziemy tę sprawę monitorować. Jak tylko dostanę raport od policji, zapoznam.
Panie marszałku, wszyscy widzieli.
Nie udzieliłem panu głosu, proszę zejść z mównicy.
Panie pośle Ozdoba, proszę zejść z mównicy. Proszę zejść z mównicy w tej chwili. Panie pośle Ozdoba, narusza pan powagę Sejmu. Narusza i to ja o tym decyduję, panie pośle Kaleta, chyba że zostanie pan po najbliższej rotacji marszałkiem Sejmu. Drodzy państwo, nie ma i nie będzie zgody, nie ma i nie będzie zgody na naruszanie nietykalności cielesnej żadnego posła ani żadnej posłanki. Jest z nami pani poseł Borowiak. Bardzo się z tej obecności cieszę.
Nowy rząd, premier Donald Tusk, mógł udzielić odpowiedzi Polakom na liczne pytania o to, co się dzisiaj stało. Koalicja 13 grudnia złamała dzisiaj wszelkie zasady praworządności, demokracji, złamała wolność słowa, atakując, próbując dokonać zniszczenia polskich mediów, mediów narodowych. Koalicja 13 grudnia, reprezentowana przez Donalda Tuska, również dokonała zamachu na wolność wyboru Polaków, bo, szanowni państwo z większości sejmowej być może tego nie wiedzą, ale to Polacy decydują w swoich domach, który program wybierają, który kanał na swoim pilocie wciskają.
Dziękuję, panie pośle. Zamykam dyskusję. A w jakim trybie, panie pośle? Nie. Najpierw mi pan powie, panie pośle, w jakim trybie wszedł pan na mównicę. Panie pośle, w jakim trybie wszedł pan na mównicę? Zamknąłem dyskusję. Nie, proszę pana, panie pośle Macierewicz, byłem dzisiaj na spotkaniu z panem prezydentem i panem premierem. Pana nie zauważyłem, więc wybaczy pan, ale uważam, że co do tego spotkania i jego przebiegu jestem osobą bardziej kompetentną niż pan. Proszę zejść z mównicy, panie pośle. Bardzo proszę zejść z mównicy, panie pośle. Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ustęp 2a regulaminu Sejmu stwierdzam, że swoim zachowaniem na sali posiedzeń naruszył pan powagę Sejmu. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Dziękuję bardzo. Nie działa, to prawda. Nie. To nie zostało wyłączone. O ile mi wiadomo. O ile mi wiadomo. Co wy macie z tym Sienkiewiczem? Jakby innych pisarzy nie było.
Ja bym bardzo prosił, żeby pan zachował powagę, panie pośle, i nie dyktował mi, zwłaszcza w takim tonie, kiedy mam się uśmiechać, a kiedy nie. Proszę wrócić na miejsce, panie pośle. Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie usunięcia skutków kryzysu konstytucyjnego w kontekście pozycji ustrojowej oraz funkcji Krajowej Rady Sądownictwa w demokratycznym państwie prawnym.
Dziękuję.